Szczęść Boże, witajcie, więc wyjaśnimy tę tajemnicę liczby 23, która sponsoruje dzisiejszy odcinek. Związana jest ona oczywiście z Psalmem 23. Pan mym pasterzem, nie brak mi niczego, prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć, orzeźwia moją duszę, wiedzie mnie po właściwych ścieżkach. Którą drogę mamy wybrać? W prawą czy w lewą? Według starej maksymy skautowej zawsze mówiliśmy: idź w prawo, bo to jest właściwy wybór. Ale dla mnie jeszcze ten psalm jest szczególnie ważny, jest on związany z moją pierwszą komunią świętą. Śpiewałem go jako przedstawiciel płci męskiej, tak to nazwijmy, razem z moimi koleżankami podczas pierwszej komunii świętej. I to był jedyny i jest w zasadzie jedyny psalm, który z zamkniętymi oczami mógłbym zaśpiewać i do dnia dzisiejszego, od początku do końca. Może nie cały psalm z Księgi Psalmów, ale wszystko to, co jest zawarte na kartach lekcjonarza. Co może spowodować, czy co powoduje ten psalm w naszym życiu? Pokazuje nam, że nie jesteśmy sami. Dzisiaj Niedziela Dobrego Pasterza. Nawet gdy się, zobaczcie, zagubimy, nawet gdy ta sytuacja, która gdzieś wokół nas jest, powoduje, że nie możemy się odnaleźć, że jesteśmy zagubieni, kiedy czytamy słowa Psalmu 23, na nowo niejako przywracana jest w nas nadzieja. To, że Pan Bóg jest przy nas, że nas nigdy nie zostawia, wychodzi nam na spotkanie i nam towarzyszy. Zobaczcie, uczniowie, którzy byli na łodzi, spotkali Jezusa, On im wychodzi naprzeciw i kiedy zaczynają wierzyć Jego Słowu, morze się ucisza, zaczynają na nowo swoje życie. Pandemia, która nas wszystkich dotknęła, można by powiedzieć, jest takim morzem wzburzonym. Ale Jezus przychodzi do nas i mówi: zaufaj mi, jestem przy Tobie. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Prowadzi mnie po ścieżkach mojego życia, naszego życia, aby mógł odnaleźć się u celu spotkania razem z Nim. PapieżFranciszek w liście na niedzielę o powołania, dzisiaj mamy niedzielę Dobrego Pasterza, gdzie szczególnie modlimy się o nowe i święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne. Módlcie się za nas. Mówi, że w naszym życiu bardzo często występują takie cztery pojęcia: smutek, wdzięczność, odwaga i uwielbienie. Co powoduje smutek? Mówi. Smutek powoduje zniechęcenie, nie chce mi się. Chrześcijanin to ten, który pokonuje ten smutek, to ten, który idzie do przodu, nigdy się nie zatrzymuje. Dzięki temu budzi się w nas wdzięczność, czyli otwarcie na drugiego człowieka. Powołany, mimo że czasami też w naszym życiu, w moim życiu pojawia się smutek, ta niechęć, To ten, który umie dziękować. Każdy z nas jest powołany do świętości. Żeby umieć dziękować, potrzebna jest odwaga. Odwaga to nie jest jakieś coś, co dostaliśmy, zostało nam wlane, ale odwagę, można powiedzieć, zdobywamy, przekraczamy pewne granice, tak jak w chodzeniu po górach, tak jak w graniu na organach. Z organami jest też właśnie związany epizod z moją pierwszą komunią świętą i z Renatą Sytą, z panią Renatą Sytą, która nauczyła mnie grać. Wiem, jakie były początki, bardzo trudne, stresowałem się, ale dzięki temu ciągłemu pokonywaniu swoich ograniczeń, dzięki ciągłemu zdobywaniu, byśmy powiedzieli, tej odwagi, dzisiaj potrafię grać jak potrafię, może nie najlepiej, ale też w jakiś sposób wychwalać Pana, właśnie uwielbiać Go. O tym też mówi papież Franciszek, czyli otworzyć się na Boga, na Słowo. Bo co dzisiejsza niedziela nam mówi? I Psalm 23, że nie jesteśmy sami. Jest przy nas Jezus Chrystus. Słuchajcie, pomódlcie się czasami za nas, za pasterzy. Zapraszamy do Franciszkanów. Jest naprawdę fajnie. Jak nie do Franciszkanów, bo tylko mężczyźni mogą tam przystąpić, to do zakonów żeńskich na regule franciszkańskiej, bo co to znaczy być franciszkaninem? Może kiedyś o tym powiemy. Dlaczego zostałem franciszkaninem? Może kiedyś o tym powiem. Miałem dylemat, w którą stronę pójść. Wybrałem drogę franciszkańską i zobaczcie, jaka jest piękna. Wszystkim Wam życzymy dobrej, pięknej niedzieli. Pan Bóg nam błogosławi. Pozwólmy tylko Mu zadziałać w naszym życiu. Szczęść Boże, trzymajcie się.